Hej, siemka, siemka. Jeżeli będziecie słyszeć jakieś łapki i tak dalej, to psy, ale koniecznie chcą się tutaj dostać. Ale dzisiaj mam dla Was film, na który już długo czekacie, bo jest to film z treningiem w domu z gumami. Pytałam się Was kiedyś, czy chcielibyście zobaczyć taki film, no i bardzo chcieliście, a mi to trochę, jak widzicie, zajęło, żeby nagrać go. Ale jak nagrywałam właśnie te filmy do challenge'u Lepsza Ja 2017, jeżeli jeszcze nie wiecie, o co chodzi, tu Was odsyłam, to pomyślałam, że dobra, jak już jestem na siłowni, jest mało ludzi, to nagram właśnie jeszcze ćwiczenia do tego filmu. I co? Zaczynamy. Cały trening ma 2, 4, 6, 8, 9 ćwiczeń. Nagrałam więcej, ale stwierdziłam, że tak to będzie trochę za dużo. Dlatego pokażę Wam 9 ćwiczeń. Jest to trening całego ciała. Zaczynamy od ćwiczeń wielostawowych. Poczekajcie. Wezmę jednak pluszaka, bo on strasznie tutaj chce przyjść. Zaczynamy od ćwiczeń wielostawowych i później przejdziemy już do takich bardziej izolowanych. I zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, to jest przysiad z gumą. I właśnie tak jak widzicie w filmie, zakładacie sobie tą gumę na kostki i tutaj raczej powinna być guma taka dosyć lekka, bo będzie Wam później ciężko rozszerzać, jak będziecie w górze, bo wygląda to tak, że robicie przysiad. Oczywiście jest to przysiad pełny do ziemi, nie robicie pół przysiadów tam do kąta 90 stopni, tylko schodzicie do samego końca. Przy przysiadach mega ważne jest to, żeby oczywiście całe ciało było napięte, ale kolana idą na zewnątrz. Jak schodzicie w dół, jak wracacie, kolana muszą iść na zewnątrz. I nie robicie przysiadu tak, jakbyście w tym przypadku chcieli usiąść na toalecie, tylko tyłek idzie w dół. I wtedy jesteście na dole, spinacie tyłek na dole i do góry dopinacie i tak samo widzicie, jak ręce pracują, czyli schodzicie w dół, ręce są przed Wami. To też Wam pozwoli na łatwiejsze zejście, bo wtedy będziecie mieć lepszą stabilizację i wracacie do góry, dajecie ręce do góry i jak jesteście w górze, rozszerzacie siłą pleców, czyli tutaj będzie pracować całe ciało, ale przede wszystkim nogi, pośladki i właśnie plecy w momencie, kiedy będziecie robić rozszerzenie tej gumy. I tak sobie robicie, już nie chcę tutaj mówić chyba ile powtórzeń i tak dalej, bo przede wszystkim chcę tu się skupić na ćwiczeniach, ale standardowo możecie robić 4 serie każdego ćwiczenia, jeżeli któreś ćwiczenie jest takie, które bardzo mocno czujecie, to możecie robić nawet 5 serii po 10-12 powtórzeń, myślę, że będzie ok. Więc to jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, czyli jak wykonacie 4 serie, 5 serii tego ćwiczenia, przechodzicie do kolejnego i to jest wiosłowanie z martwym ciągiem przy użyciu gumy. Tylko ta guma już nie jest zamknięta, tylko to jest taka chyba, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale to jest chyba guma do jogi czy coś takiego.
I zapieracie sobie ją po prostu o stopy i musicie złapać to, jak blisko złapiecie, to będzie świadczyło o tym, to znaczy będzie oznaczało, jak ciężko Wam będzie zrobić dane ćwiczenie. I schodzicie na dół, tutaj za dużego napięcia nie będzie, wracając robicie normalnie martwy, spinając tyłek i później jeszcze robicie wiosło, czyli też tutaj pracujecie plecami. Oczywiście łopatki są ściągnięte, brzuch jest napięty, spinacie to, co akurat w danej chwili ćwiczycie. I ciężko mi jest tutaj też jeszcze powiedzieć, co jeszcze możecie zrobić, bo w ogóle nie mam tych ćwiczeń przed sobą, bo niestety to nagrywałam na Alana telefonie, a nie mam go ze sobą, ale no wiosłowanie z martwym ciągiem widzicie. Najlepiej jest po prostu nagrać siebie, jeżeli nie jesteście do końca przekonani co do techniki. Nagrajcie siebie, porównajcie to z moim filmem i też jeżeli nie czujecie żadnego bólu, jeżeli spinacie to, co Wam mówiłam, jeżeli czujecie to, co powinnyście czuć, no to okej. Kolejne ćwiczenie kompletnie nie wiem, jak się nazywa, bo wymyśliłam je podczas nagrywania. Ale widzicie, tutaj to jest ćwiczenie na plecy, ale tutaj też brzuch musicie mieć cały czas spięty i po prostu robicie taki ruch, jak widzicie na filmie. To jest ćwiczenie i na plecy, i na barki, bo tutaj rozciągając też skupiacie się na tym, żeby poszło to barkami w dalszym etapie, jeżeli mocniej rozciągniecie i zaczną działać łopatki, to będzie to już wtedy na plecy i wtedy ciągniecie do góry, czyli to jest coś a la trap 3, to jest jedno z moich ulubionych ćwiczeń na plecy, ja w ogóle to praktycznie każdej dziewczynie daję, bo jest to naprawdę jedno z lepszych ćwiczeń. I ja też w ogóle je uwielbiam. I dajecie właśnie do góry, spinając plecy i wolno, kontrolowanym ruchem opuszczacie właśnie ręce i później znowu. I naprawdę bardzo fajne, polecam ćwiczenie, bo w ogóle pierwszy raz je robiłam, bo to wiecie, to było tak, że ja przyszłam na siłownię i stwierdziłam, dobra, nagrywam jeszcze gumą, no ale okej, to co mam robić? I po prostu wymyślałam. I kolejne to jest w ogóle już ćwiczenie, które od dawna robię, które bardzo lubię, które wymyśliłam będąc na Dominikanie, bo potrzebowałam ćwiczenia nie z maszynami, gdzie zapracują całe plecy. No i to jest taki Superman ze ściąganiem, nie drążka, tylko gumy, czyli kładziecie się właśnie na brzuchu i najpierw podnosicie się jak do standardowego Supermana, tylko teraz jeszcze mięśniami pleców ściągacie z tą gumą, ona cały czas musi być napięta, ta guma ma być cały czas napięta, nigdy jej nie puszczacie. Ściągacie mocno plecy, wracacie i dopiero wtedy się opuszczacie. Lędźwiowy bardzo fajnie pracuje, całe plecy też, więc to też, no... Nawet jeżeli ćwiczycie na siłowni, to warto jest mieć czasami gumy i czasami właśnie z gumami poćwiczyć, bo to jest świetne ćwiczenie. Kolejne w ogóle też chciałam Wam pokazać coś na klatkę, ale nie chciałam, żeby było to takie zwykłe, więc oczywiście rozpiętki, bo to jest rozpiętki i przenoszenie to są takie podstawy, jeżeli chodzi o trening klatki u kobiet.
Ale żeby nie było tak prosto, to jeszcze od razu z unoszeniem, uniesionym tyłkiem, czyli macie brzuch spięty, macie pośladki spięte, spinacie to na maksa. No i właśnie później pracujecie nad rozpiętkami. Musicie czuć napięcie w klatce, ściągacie, rąk nie macie przeprostowanych, ale też nie macie jakoś mocno zgiętych. Musicie po prostu wyczuć, kiedy będziecie najlepiej czuć. No i już teraz to są takie, powiedzmy, wielostawowe ćwiczenia. I teraz przechodzimy do już takich typowych dopompowujących ćwiczeń. Pierwsze, przedostatnie na tyłek to jest standardowe unoszenie bioder, ale z gumą na kostkach. Czyli wtedy musicie kontrolować, jak w ogóle idziecie do góry, żeby kolana szły też delikatnie na zewnątrz. Wtedy Wam się napnie nie tylko pośladkowy wielki, ale też średni, który bardzo często jest zaniedbywany w treningach, bo w ogóle zapominacie, że tam jest więcej mięśni niż jeden. Więc fajnie właśnie też dobić takim właśnie tymi kolanami na zewnątrz i delikatnie stopami na zewnątrz ten pośladkowy średni. Oczywiście spinacie cały czas, brzuch jest też napięty i to, no, to ćwiczenie każdy czuje, więc jeżeli macie problem z czuciem pośladków, to to ćwiczenie na pewno Wam da popalić, plus jeszcze, nie wiem, możecie jakąś zgrzewkę wody sobie położyć, żeby jeszcze było ciężej, to już zależy od Waszej kreatywności. Kolejne to są takie lifty i tutaj właśnie też kombinowałam, co zrobić z gumą, żeby to weszło fajniej. Próbowałam tymi małymi, ale jednak jest za ciężko, bo też trochę miałam obawy, że ona pęknie, więc wzięłam tą dużą, która jest z końcami, ją po prostu związałam i tak weszło najlepiej, więc jeżeli macie takie gumy, to to też Wam polecam, bo nie musicie mieć żadnego obciążenia, wystarczą gumy i już macie ciężej, bo pewnie to dużo z Was robi. Dlatego właśnie też to Wam wrzuciłam jako pomysł, jak utrudnić to ćwiczenie. I później już mamy takie standardowe, tylko na koniec biceps i triceps. Jeżeli robicie, to też z gumą spokojnie możecie to zrobić. Tylko pamiętajcie, że łokieć jest w miejscu. Jeżeli robicie biceps, to spinacie tą partię najmocniej jak możecie i jak wracacie, nie robicie przeprostów. Mięsień ma być cały czas na napięciu. W żadnym ćwiczeniu nie chcę, w tym, co tu Wam pokazuję, w żadnym ćwiczeniu nie ma być przeprostów, musicie na to zwracać uwagę i w łokciach, i w kolanach, bo to jest dosyć ważne, jeżeli ćwiczycie. Ostatnie ćwiczenie jest na triceps, czyli też zapieracie sobie tą gumę o stopę i tutaj mocno wyciągacie. Łokieć też jest w miejscu. Tutaj cały czas musicie spiąć, aż czujecie, że ten triceps jest na maksa spięty i teraz właśnie wracacie. I tak wygląda moja propozycja treningu z gumami. I możecie taki trening wykonywać sobie spokojnie 2 razy w tygodniu.
I myślę, że będziecie z niego zadowoleni. Jeżeli zrobiłyście ten trening, to dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś prośby, pytania i tak dalej, to też piszcie. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, to zapraszam do subskrypcji, lajkowania i zapraszam też na naszą grupę, która nazywa się Challenge hashtag lepsza ja 2017. Dużo się dzieje, więc zapraszam. Pa!